Witam serdecznie, kochane towarzystwo. Dzisiaj w kolejnym odcinku z naszej ulubionej serii Tomasz. Oczywiście chodzi nam o stronę C S G O Skins. Pamiętajcie, że strona jest od osiemnastego roku życia i żeby działać z kodem TOM, bo wtedy macie zajebiste bonusy. Między innymi darmowe dwa złote dziesięć groszy na dziesięć procent więcej do depozytu oraz możecie tutaj również zrobić depozyt swoimi skinami z Counter Strike'a. Na sam początek, jak co odcinek, przejedziemy sobie do naszych prezentów. Oczywiście z naszym kodem prezentują one się następująco i w tym odcinku, co ja bym tu wam tutaj dorzucił? Rękawiczki jakieś są. A, rzućmy tego Gut Knife'a lorkę, proszę bardzo. Wraz z tym odcinkiem macie siedem aktywnych prezentów, a więc do dzieła. Przypominam również, że na Discordzie trwa giveaway na Ursus Marble Fade. Bardzo ładna kosa za ponad dwa kloki. Wystarczy wkleić tutaj screena, że działacie z moim kodem. Wszystko macie opisane, co trzeba zrobić. Standardowo link pod filmem. A my w tym odcinku tak pomyślałem, żeby zrobić lekkie eksperymenty, takie troszkę laboratoryjne. A więc dzisiaj będzie trochę więcej underdoga. Nie było dawno underdoga, więc zróbmy sobie yy, tutaj underdogi. A my jeszcze sobie tutaj na naszej standardowo zbrojowni otworzymy kilka skrzynek. Podobna kwota jak za breakout. No i tutaj widzicie, ja już to wcześniej otwierałem kiedyś, ale można wydropić Butterfly'a Ruby. Oczywiście to wiąże się pewnie... Mm, no raz na milion taka wypada, ale może zobaczmy, czy taka kosa dzisiaj będzie z nami obecna. A, już tutaj z nami pogrywa Bloodsport Factory New, a więc jesteśmy na zero. Jeśli wypadnie nam kałaszek, to bardzo dobry znak w stataraku. Proszę bardzo. Całkiem nawet spoko. Skrzynka, uwaga, zróbmy sobie lightning. Ok, na razie lekko na minus, ale czekamy cały czas na złoto. Złoto. No. No daj, proszę. <laughs> Ej. Ej, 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 ej. No i teraz, uwaga, atak! Na szczyt! Ja pierdolę. Doppler Phase dwa. I to jest Shadow Daggersy. Tańsze od samego kałacha. One more time. Okej. Double or nothing. No i Falchion. No, nie tym razem, że tak powiem, nie tym razem. Yy, do trzech razy sztuka!
Nie. No i chuj. Szkoda. Wrócimy jeszcze. Dajcie znać, bo się zastanawiam cały czas, którą skrzynkę katować tutaj z dolnego tutaj fragmentu strony. My standardowo przechodzimy na nasze case battle. Eventu aktualnie nie ma, ale pewnie lada dzień coś wrzucą tutaj. A więc ja sobie zrobię troszkę eksperymentów, tu rzucimy, tak? I trzech underdog and let's go. Eksperymentów, czas start. Zobaczmy, czy to w ogóle będzie mieć ręce i nogi. Ręce i nogi. Ja ostatnio ostatnio yy, nabyłem nową A W P-kę. Bardzo ładny skin. Jeśli ktoś byłby ciekaw, jaki to jest skin, to serdecznie zapraszam na streama. Ale no widzicie. Dobrze, że ja w ogóle robię te eksperymenty, żebyście wy nie musieli. Patrz, co się dzieje. Tylko pierwszy eksperyment i już jest do kosza, nie? Bot Alex musiałby tu naprawdę jakiegoś Marble Fade'ika. Ej, dupa blada. A, to spokojnie, to te rękawiczki nie są aż tyle warte, kolego. Eee, przejdźmy dalej, lecimy z... Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy tutaj już jest jakiś teaser nowych skrzynek, których jeszcze nie ma? Co to jest? Pit Stop Case. O, przedpremierowo już mamy nowe skrzynie. Elegancko. And flat out case. <laughs> Dobra, nawet nie wiem, co tam jest, szczerze. Róbmy to, róbmy to. I standardowo na eksperymentalnym. Talon Doppler Phase jeden, okej. A na pit stopie Bayonet Autotronic. O, czyli coś tutaj, jakieś skrzynki z formułą będą. My standardowo na trybie Underdog. I bot Isamu to chyba w kurczę ma taką czutkę, że to jest underdog. Dobra, dobra. Nie mów hop, zanim nie skoczysz. I teraz flat out case. Tutaj dropi talon. Yy, okej, okej. Sympatycznie. Ładnie. Ciekawie. I uwaga! No i mamy tak zwany pit stop. Pit stop. Nawet całkiem udany. Całkiem udany, że tak powiem. Ważne, że na plus. No i co tu jeszcze mamy? Flat out case. Szukamy tutaj tej nowej skrzynki, bo powinna być jeszcze jedna. Victory Lap Case. Proszę bardzo. Kolejna nowa skrzynia. Przedpremierowo. Tylko u mnie. Czy jest jeszcze jakaś inna? Nie, nie ma. A więc damy sześć. O, grubo. Dałem grubo. I zrobię na czterech. Eksperymentalnie. Underdog. Na underdogu będziemy cisnąć i tutaj dropią omegi. Nie za bardzo mi się podobają te rękawiczki, no ale Zobaczmy, proszę państwa. No i eksperyment, żegnam się tutaj z państwem, pierdolę tego underdoga. Było miło, ale się skończyło. Ileż można, że tak powiem, mieć kurwa pecha. Factory New Omega, dobra, wszystko nam się tutaj już zaczęło. Hola, hola, kolego, po tisamu, wy! Dobra, nie ma szans, człowieku. Więc widzicie, tryb underdog. Tryb underdog to jest kurwa szok. To, słuchajcie, to nie jest tak, że ja e, specjalnie sobie wymyśliłem tego underdoga. To jest było na życzenie widza w komentarzu. E, Tomku, proszę cię, zrób cały odcinek z underdoga. Proszę, masz. To jest właśnie twój cały odcinek. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. A ja już lecę standardowo. Już jest koniec. Koniec challenge'u, koniec eksperymentów. Teraz, teraz trzeba jakieś skiny wydropić. Patrz to. Widzisz? No, widziałeś? Patrz. Mhm. Zobacz. Pięknie. Mhm. Tak, tak. No. Tak, tak to jest właśnie. O, no. <laughs> No, widziałeś? Patrz. Kurwa, pro, prosty trik, nie? O, co? <laughs> Ja pierdolę. No. Underdog. <laughs> No. <laughs> No. I tym miłym akcentem mamy już, no, niedużą kwotę pozostałą, ale pamiętajcie, że przy, <laughs> przy tworzeniu, dołączaniu do bitew dostajecie tokeny. No i te tokeny można sobie tutaj w sklepie na jakieś skiny wymienić. No i ja tak zrobię i, i kurczę jeszcze, ja jeszcze wam pokażę, że tutaj ze mną się nie gra w takie gierki. Ze mną się nie gra w takie gierki, człowiek. Proszę bardzo. Rzucamy sobie tego Victory Lap. Aha, ona tryb, tylko na trybie Jester jest taka droga. Okej. Rzucimy dwa tutaj. O, ach. O, już jest za dużo. O kurde. A to trudno. Jak ma być win, to będzie win, nie? Proszę bardzo. Teraz na czterech. I zobacz, patrz co się dzieje. Patrz, nie obserwuj. Patrz, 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 patrz. O, widziałeś? Zobacz. Prince. Mhm.
O! Co? <laughs> O ja pierdolę. No, eksperyment, proszę bardzo. Ostatni raz przyrzekam tu, jak siedzę i mówię do tego mikrofonu. Nigdy, yy, nigdy więcej tego underdoga. A to jest wszystko konsekwencja tego. To właśnie te bitwy teraz, te dwie ostatnie bitwy są konsekwencją tych underdogów pieprzonych. Za przeproszeniem oczywiście. Tak to wygląda. Pamiętajcie, żeby działać z kodem T O M. Możliwe, że u was underdog odda, ale w moim przypadku to jest dupa. Jak co odcinek wybieramy osobę, która zgarnia sobie fajnego skinka i uwaga, zobaczmy, ile mamy komentarzy. No, zawsze te trzysta nie możemy przebić. Bardzo bym prosił o zostawienie komentarza, łapkę w górę, by w tym odcinku również będzie do zgarnięcia skin. Bardzo bym prosił o werble w tym momencie. Skina zgarnia Chomik. Gratulacje kolego, na, mam nadzieję, że trade ofertę w swoim opisie y, filmu wróć profilu posiadasz. Natomiast w tym odcinku y, do zgarnięcia przez państwo będzie może kałaszek Redline? Nie ma go. O, no nowa rewolucja. Ładny skin, elegancki do kałacha. Kałacha każdy gra. Eee, więc tak jak mówiłem, łapka w górę, komentarz. Przypominam cały czas o giveawayu, który jest na naszym, na naszym Discordzie. Aby sobie działać, wystarczy wkleić screena. No i moi drodzy, życzę powodzenia, wish you luck and see you next time. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, elo.